Królowa Puszczy Barlineckiej dwa tysiące dwudziestego drugiego Weronika Poślad. Mam ogromną przyjemność powitać Państwa na ceremonii pożegnania Królowej Puszczy Barlineckiej. To już ostatnie godziny panowania Królowej Weroniki. Dzisiaj przekaże ona władzę kolejnej królowej. Chciałbym serdecznie powitać Weronikę oraz jej rodziców Bożenę i Andrzeja Poślad. Witam serdecznie. Oraz partnera Gracjana. W imieniu gospodarzy dzisiejszej uroczystości, burmistrza Barlinka Dariusza Zielińskiego oraz Andrzeja Jędrzejaka, dyrektor Barlińskiego Ośrodka Kultury, mam zaszczyt serdecznie powitać Królową Wrzosów wraz z damą dworu oraz delegację z partnerskiego miasta Schneverdingen. Zastępcę burmistrza Krzysztofa Paszka. Sekretarz urzędu Ewę Hinc-Dziedzielę. Skarbnik urzędu Edytę Włodkowską. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Barlinku Mariusza Maciejewskiego wraz z radnymi. Witam pracowników Urzędu Miasta, pracowników Barlińskiego Ośrodka Kultury, witam media oraz wszystkich przybyłych gości. Weronika to młoda, miła, ale jakże zdolna dziewczyna. Swoją osobą godnie reprezentowała naszą małą ojczyznę, jaką jest Barlinek. Sumiennie wypełniała obowiązki związane z funkcją Królowej Puszczy. Dzisiaj insygnia władzy zostaną przez Weronikę oddane podczas koronacji. Pójdzie już swoją drogą. Będzie spełniała swoje życiowe plany, swoje marzenia. Życzymy jej, aby wszystko, co sobie zapragnęła, aby się spełniło, a w sercu pozostały wspomnienia tego magicznego roku. Jak Weronika zapamiętała ten rok? Zapraszam, niech opowie sama.
Drodzy mieszkańcy Barlinka, to był wspaniały rok, podczas którego miałam okazję reprezentować naszą kulturę poza granicami naszego miasta. Podczas tych wyjazdów, ale także podczas lokalnych wydarzeń kulturowych poznałam wiele wspaniałych osób, od których mogłam się nauczyć bardzo dużo rzeczy. Mam nadzieję, że to doświadczenie wykorzystam w przyszłości. A teraz pragnę serdecznie Wam podziękować za to, że tak ciepło przyjęliście mnie jako królową Puszczy Barlineckiej. To był zaszczyt przyjąć tą funkcję i królować dla Was.
Pragnę serdecznie również podziękować moim opiekunom, e, pani Wiesi Skierskiej oraz Kamilowi Fabichowi za to, że zawsze służyli pomocą i znali odpowiedź na każde pytanie. Pragnę podziękować wszystkim pracownikom Barlineckiego Ośrodka Kultury za świetną organizację tych wszystkich wydarzeń, za to, że zawsze byliście ze mną. Podziękowania również dla moich rodziców, którzy zawsze mnie wspierali, zawsze pomagali, tak samo jak mój partner Gracjan. Chciałabym podziękować również Peterowi i jego żonie Annie za to, że zawsze ciepło mnie przyjmowali na swoich spotkaniach i otaczali opieką oraz troską. Jeszcze raz serdeczne dziękuję. Chciałabym jeszcze podziękować burmistrzowi za to, że zawsze był ze mną, opiekował się mną i prowadził przez te wszystkie przygody.
Zapraszam serdecznie pana burmistrza o zabranie głosu.
Jej Wysokość Królowa Puszczy Barlineckiej Weroniko, Jej Wysokość Królowo Wrzosów ze Schneverlingen wraz z damą, Panie i Panowie, zaproszeni goście na dzisiejszą uroczystość pożegnania Królowej Puszczy. Przed chwileczką Weronika podzieliła się swoimi refleksjami z ostatniego roku. Bardzo formalnie, ale sama aura, strój, w jakim dzisiaj widzimy po raz ostatni Weronikę, to jest historia głębsza. Tak jak wszyscy tutaj siedzimy, wydaje mi się, niczym dzieci, mamy swoje marzenia. W okresie dzieciństwa pewnie każdy z nas miał swoją bajkę, baśń, legendę i pewnie chciał być jednym z bohaterem, bohaterów tejże bajki. Mówimy w Barlinku o Królowej Puszczy Barlineckiej. Historię tejże królowej opisała Romana Kaszczyc. Dzisiaj mówimy, że żegnamy osiemnastą Królową Puszczy Barlineckiej. I tak jak każdy z nas ma swojego bohatera, chciałby być tą postacią z bajki, tak w ostatnim roku to Weronika była bohaterem bohaterów w sposób wyjątkowy, dotyczącym Puszczy Barlineckiej, Barlinka i jej mieszkańców.
Historia królowych jest bardzo długa. Gościmy na sali Carmen, królową wrzosów ze Schneverdingen. Historia królowych w Schneverdingen sięga ponad siedemdziesiąt lat. Za chwileczkę zaszczyci nas swoją obecnością królowa Łabędzi z Prenzlau. To też są bardzo ważne postaci dla miast, z których pochodzą. Z jednej strony mówimy o bohaterach, a z drugiej strony mówimy o pięknej przygodzie. Weronika powiedziała to, co się wydarzyło w jej życiu w ostatnich dwunastu miesiącach. Coś wyjątkowego. Być może dzisiaj nie ma tego dystansu, który jest potrzebny do tego, żeby ocenić ostatni rok i bardzo emocjonalnie podchodzi, w szczególności w tych ostatnich godzinach swojego panowania. Ale jestem przekonany, że im później będziemy patrzyli na ten czas, to ta historia będzie rysowała się jeszcze bardziej baśniowo, niewyobrażalnie, fantastycznie. Mówiąc o tym, mam na myśli wydarzenie, które było niedawno, przy okazji wyboru piętnastej Królowej Puszczy. Wtedy spotkały się wszystkie królowe, które w Barlinku były wybierane przez piętnaście razy. Dzisiaj poznamy dziewiętnastą królową, a za rok dwudziestą. I to będzie okazja, Weroniko, żeby zobaczyć, w jakiej historii uczestniczyłaś w ostatnim roku. Według mnie to doświadczenie, jak sama powiedziałaś, na pewno będzie procentowało w przyszłości. Napisałaś dla Barlinka przepiękną historię i dlatego chciałbym z całego serca w imieniu wszystkich mieszkańców, a w szczególności autorki pani Romany Kaszczyc, podziękować za to, że brałaś udział w tej historii. Dziękuję rodzicom Weroniki, dziękuję partnerowi za to, że wspieraliście przez ostatnie miesiące Weronikę w tym trudnym czasie, bo dziewczyna niezwykle zapracowana, aktywna. Wszyscy wiemy, o kim mówimy. Rok temu dokładnie nie wiedziałem, kto będzie królową. Okazało się, że no, chcieliśmy, no, chociaż bestia chciała być, a wybraliśmy piękną. Bo tak się akurat składa, że po mojej lewej stronie Kamil grał lo-, rolę bestii w musicalu, natomiast piękną była Weronika. I wydaje mi się, że ten musical był swego rodzaju castingiem w wyborach na Królową Puszczy. I w zasadzie konkurencji Weronika nie miała.
Szanowni Państwo, jeszcze jeden bardzo ważny mm, motyw. O tym powiedziała Weronika również. Kamil w tej chwili opiekuje się królową i tak będzie, mam nadzieję, przez kolejne lata. Natomiast w sposób wyjątkowy dzisiaj przekazuje pałeczkę opieki nad królowymi pani Wiesia Skierska. I dlatego chciałbym również Wiesi podziękować za te wszystkie lata trudu. Nikt z nas nie jest w stanie opisać tego wszystkiego, co się działo w związku z królowymi każdego dnia, tych wydarzeń, w których przede wszystkim pani Wiesia musiała uczestniczyć, no oczywiście królowa godnie nas wszystkich reprezentując. Także bardzo, bardzo dziękuję wszystkim i za wszystko. Natomiast Tobie, Weronika, życzę realizacji planów. Niech wszelkie troski, zmartwienia omijają Cię i żeby wszystko, co Ciebie czeka, nie było dla Ciebie zaskoczeniem. A jeżeli będzie, niech będzie pozytywnym zaskoczeniem. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Mhm. Tak. Jeszcze na pamiątkę.
I jeszcze zapraszamy Panią Wiesię.
Zapraszam teraz serdecznie gości, którzy zechcieliby zabrać głos do królewskich podziękowań. Zapraszam serdecznie.
Hallo auch von uns. Vielen Dank für die Einladung, für diese rührende Verabschiedung. Und auch wir aus Schneverdinger haben eine Kleinigkeit für dich als Erinnerung auch an unsere Partnerschaft, dass du dich an uns erinnerst.
Dzień dobry, chcieliśmy też ze Schneverdingen. Dziękujemy za zaproszenie. Chcieliśmy też Weronice podziękować za to, że u nas była i podziękować małym, drobnym prezentem.
So, einmal fürs Foto. Joanna.
Wszystkiego najlepszego.
Ja, ähm, ich richte auch die äh, Grüße von Frau Bürgermeisterin Maike Mock-Steffens und dem Rat der Stadt aus.
Ja chciałbym wszystkich pozdrowić w imieniu pani burmistrz Maike Mock-Steffens ze Schneverdingen i wszystkich radnych.
Frau Mock-Steffens wäre sehr gerne hier gewesen. Sie hat äh, sehr wichtige Termine zu Hause, deswegen hat sie mich geschickt.
Ze względu na to, że pani burmistrz ma ważne terminy w Schneverdingen, przysłała Piotra.
Und ich freue mich natürlich sehr, hier zu sein. Ich freue mich aber auch besonders, hier zu sein, schon seit Donnerstag mit einer Gruppe junger Menschen aus Schneverdingen, die in Dziedzice ein Projekt mit jungen Menschen aus Barlinek machen.
Ja jestem już od czwartku tutaj w okolicy, jesteśmy w Dziedzicach z grupą młodzieży. No, a przy okazji nam się udało tutaj trafić do Was na to pożegnanie.
Genau, und die jungen Leute sind sehr gespannt. Ich kann so sagen, ich habe das Projekt vorbereitet und es war zunächst nur ein Junge und sieben Mädchen.
Jak żeśmy przygotowywali ten projekt, to najpierw był jeden chłopak, siedem dziewczyn.
Und der Junge hat als erstes gefragt, werde ich die Waldkönigin sehen?
Pierwsze co pytał, czy będzie mógł zobaczyć królowę, królową Puszczy.
Ja, ich, ich habe ihm das versprochen, jetzt ist er hier.
On mu obiecał, że na pewno zobaczy i teraz młodzież jest poza tym, ale dzisiaj wieczorem będzie mógł osobiście poznać.
Ich, ich muss noch eine Kleinigkeit erklären zu dem Geschenk für Veronika.
Teraz muszę wyjaśnić, jeśli chodzi o prezent dla Weroniki.
Wenn, wenn die Waldkönigin ihr Amt übernimmt, dann bekommt sie Dinge aus der Heide, Honig und solche Sachen, die kräftig machen.
Normalnie dostaje prezenty w postaci miodu, rzeczy, które wzmacniają z naszego regionu, z, z wrzosowisk.
Wenn das Jahr vorbei ist, dann bekommt sie ein richtiges Geschenk, ein Schmuckstück, weil der Job ist gemacht.
A jak skończy swoją kadencję, to dostaje jakiś dobrą, dobry kawałek biżuterii, bo dobrze wykonała swoją pracę.
Genau. Also schön, dass du das Jahr äh, rumgebracht hast, dass du äh, für die äh, Stadt gearbeitet hast. Das ist total toll und äh, wir haben uns sehr gefreut.
Dziękujemy bardzo, że wykonałeś tę pracę dla miasta, dla wszystkich i życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Hand geben. Hand geben muss man. So, ja.
O zabranie głosu prosiła jeszcze pani Wiesia, zapraszam serdecznie.
Ja chciałam powiedzieć kilka słów, bo jestem bardzo zadowolona i wzruszona po tym, jak pan burmistrz powiedział, że był to mój obowiązek. Był to obowiązek, ale bardzo, bardzo miły. Trwał kilka ładnych lat i co roku wzruszałam się bardzo mocno i dzisiaj również przeżywałam za Weronikę. I chciałam jeszcze po-, podziękować za wsparcie w tej mojej pracy mojej koleżance Monice, z którą pracujemy razem w muzeum. Ona zawsze mnie wspierała, zawsze mi pomagała. Chciałabym podziękować wszystkim moim kolegom, koleżankom z Domu Kultury, bo oni również byli zawsze obok i na każde moje, na każdą moją prośbę reagowali pozytywnie. Dziękuję pracownikom Urzędu Miasta, bo tam również przychodziłam, prosiłam o różne rzeczy. Także dziękuję Państwu bardzo serdecznie. No a Kamilowi życzę, żeby, żeby sobie radził, ale w to nie wątpię, bo Kamil akurat Państwo wiecie, że on sobie poradzi. To jest naprawdę najbardziej odpowiednia osoba u nas w Domu Kultury. Także <laughs> wszystkiego dobrego i miłej chwili Barlinka dzisiejszego wieczoru.
Będę się starał, jak tylko będę mógł. Szanowni Państwo, Weronika już na zawsze zapisze się w kartach historii naszego miasta i w naszych sercach jako królowa Puszczy Barlineckiej. Jej portret zawiśnie w Galerii Królowych w ratuszu. W imieniu wszystkich mieszkańców Barlinka dziękujemy Tobie, Weroniko, serdecznie za ten rok panowania. Dziękuję serdecznie Państwu za przybycie, za to, że byliście Państwo z nami. Zapraszamy serdecznie na symboliczną lampkę szampana oraz tradycyjny królewski tort. A na wejściu zagrała dla Państwa Magdalena Kędzior z Barlinka. Dziękuję serdecznie.
Nazywam się Weronika Poślad i jestem osiemnastą królową Puszczy Barlineckiej.
Weronika, dzisiaj kończy się twoje panowanie. Powiedz, jak ty się czujesz po tym całym roku bycia królową i bycia osobą rozpoznawalną?
Czuję się świetnie, to był naprawdę wspaniały rok. E, Byłam tak naprawdę zaskoczona, jak ciepło przyjęli mnie mieszkańcy Barlinka, e, ale i ci ludzie poza granicami naszego miasta, podczas gdy promowaliśmy właśnie kulturę naszą, e, na przykład w Szczecinie na targach, bardzo wiele osób podchodziło do nas, robiło zdjęcia. Naprawdę było to super przeżycie. Jest mi troszeczkę smutno, że to już koniec, ale mam nadzieję, że te wspomnienia pozostaną na długo i będę bardzo dobrze wspominać ten rok.
Weronika, co byś powiedziała e, kolejnym dziewczynom, młodym osobom, które miałyby szansę zostać taką królową? Czy to warto się starać o ten tytuł?
Oczywiście, że warto się starać o tytuł Królowej Puszczy Barlineckiej. E, Nie jest to łatwe, zazwyczaj wymaga się znajomości języków obcych. Bardzo ceniony jest język niemiecki ze względu na relację partnerską. E, Mówię, to, że jesteśmy rozpoznawalne, daje nam bardzo wiele możliwości. Ja na przykład dzięki temu dostałam swoją pracę aktualną.